Iza, u nas jest taka tradycja, że y, zapraszam gości do tego, żeby polecili książki, o których y, warto rozmawiać, które warto przeczytać. Przyniosłaś ze sobą dwie, ale porozmawiamy o chyba jeszcze potem kilku innych.
Tak, o jeszcze, tak, jeśli można.
Ale zacznijmy, zacznijmy od Henry'ego Jamesa. Dawno, dawno nie widziałam, żeby ktoś polecał Henry'ego Jamesa, żeby ktoś czytał Henry'ego Jamesa w ogóle.
A okazuje się, że <laughs> czyta całkiem sporo osób, bo inaczej chyba wydawnictwo by nie wznawiało wszystkich.
No właśnie.
I kiedy mam spotkania w bibliotekach, to no, pytam się i pań bibliotekarek, bo to na ogół są panie, i czytelniczek, co mogłyby mi polecić.
Tak.
I ten Henry James się powtarza, mimo że już od lat nie żyje, prawda? To tak mnie zaskoczyło, bo to jest książka absolutnie, znaczy autor taki, można by powiedzieć dzisiaj zupełnie y, niemodny, ale wydaje mi się, że jednak bardzo poczytny.
Hmm.
Powtórzę, no, nie byłby wznawiany chyba, gdyby, gdyby nikt go nie chciał czytać. I przypomniałam sobie, bo to jest nowe wydanie. Ja tą książkę czytałam przynajmniej dwa razy. W pierwszą w takich, no, takie bardzo przaśne wydanie, miękkie okładki, połóweczka z tego, jeszcze chyba wydanie z lat osiemdziesiątych. I po przerwie kupiłam sobie, jak tylko została wznowiona. Przeczytałam jeszcze raz i muszę powiedzieć, że nic nie straciła dla mnie. I jest niesamowitą odtrutką na to, co się dzisiaj produkuje, bo dzisiaj jest moda nawet te naprawdę dobrze, czyta, dobrze napisane książki, które świetnie się czyta. Jest w nich coś takiego fałszywego, co już kilka lat temu zauważył właśnie Paweł Dunin-Wąsowicz. Że one są świetnie zredagowane, bardzo tak pięknie uszyte, zmontowane, ale że brakuje y, czasem tego ducha literatury, że, że, to jest, że jest dużo takich efekciarskich y, fragmentów, które mają y, przykuć czytelnika, czytelniczkę, że, że, żeby nie było nudy. Na przykład przykładem takiej książki świetnie uszytej jest Miniaturzystka. Być może ktoś ją polecał.
A, tak.
Nie, nie wiem, czy czytałaś. sześćset stron, człowiek nie może się oderwać, kończy i nic nie zostaje w głowie. <laughs> To jest taka mała antyreklama, możesz to wyciąć.
<laughs> Nie, zostawimy.
Natomiast, yy, natomiast yy, ta książka jest przeciwieństwem tego typu produkcji.
<laughs>
To jest trochę tak jak z serialami, na przykład, nie wiem, Filary Ziemi czy tam Świat bez końca. Człowiek po obejrzeniu jednego odcinka szybko włącza następny, nie może się oderwać.
Następne.
Jak opowieści, tak, Szeherezady.
Ssanie jest tak.
i ma pustkę w głowie. Na, no ja na przykład się tak wciągnęłam w Downton Abbey.
<laughs> High five, to samo.
E, tak.
<laughs> To jest telenowela argentyńska, tylko w innych ubraniach.
I y, tak, tak, tak. I nagle sobie uświadomiłam, że ta, ten film nie sprzedaje niczego poza, poza rozrywką. Tam troszeczkę jest na temat praw y, kobiet, ale tak, bardzo tak.
Kobiet, a to w piątej serii, wiesz.
Natomiast nie ma żadnej, żadnej na przykład krytyki takiego, a nie innego systemu wyzysku.
Jakiejś klasowości, tak.
I tak, tak. I pomyślałam sobie, że zrobiliśmy taki krok wstecz, bo na przykład Pan wzywał Milordzie jest krytyką i ludzi, którzy zatrudniali i, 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 i płacąc tak śmiesznie mało służbę, ale też pewną krytyką służby, że tamci ludzie też tak, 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 że to, że to były zupełnie inne książki, znaczy seriale.
Tak. Czy Gosford Park na przykład też, prawda? Czy seriale, filmy, tak.
I coś takiego jest z książkami, że, że te nowe książki przyciągają bardzo, nawet mówią o jakimś modnym problemie, na przykład o homofobii, ale nic nie zostaje.
Tak.
Nie wiem, czy to jest literatura środka, czy nie.
Wiesz.
Wiesz, różnie to jest formatowane. Natomiast Henry James jest ta książka przynajmniej, bo, bo są różne, są grubsze, są, są bardziej efektowne. Ta książka Europejczycy jest absolutnie nieefektowna, w niej się prawie nic nie dzieje. To jest właściwie, nie chciałabym, tak, tak jak mówisz, nie, nie, nie chciałabym zepsuć lektury, ale to jest książka o niedzianiu się i o niemiłości, a jest to jedna według mnie z piękniejszych historii miłosnych. Tak, takie prawdziwe życie. Yy, opowiada o tym, jak para, mm, znaczy yy, rodzeństwo, Eugenia i Felix, przyjeżdżają do swojego bogatszego wuja, którego nigdy nie widzieli. Yy, wychowali się albo spędzili dużą część, ja już nie pamiętam, spędzili dużą część życia w Europie i za bardzo nie mają pieniędzy, więc szukają takich bogatych krewnych, u których trochę mogą się zatrzymać, rozejrzeć się i podjąć decyzję, co dalej.
Mhm.
Taki trochę motyw ucieczki jak u mnie. Natomiast zdecydowanie wydaje mi się mniej <laughs> efekciarstwa. Choć ja od tego efekciarstwa w swoich książkach też uciekam. I spotykają no, lo- lokalnych tam przedstawicieli takiego, powiedzmy, lepszego świata, czyli bogatsze osoby mające swoje zwyczaje.
Mhm.
No i właśnie te...
I to by było na tyle.
I to by było na tyle.
No tak.
I w tym niedopowiedzeniu, w tych słowach, które nie padły, w tych wyznaniach, które, które urwano w pół słowa, kryje się taka historia, że, yy, że książka się kończy, a bohaterowie i tak, tak, przynajmniej tak.
Zostają z nami. No to jest znakomita rekomendacja. I teraz sobie, wiesz, przypominam, że rok temu była u nas Bonda, Kasia, i ona też polecała Europejczyków Henry'ego Jamesa.
Mhm.
Tak, tak, na pewno. Czyli jesteś drugą.
Że to jest zupełnie niemodny dzisiaj sposób pisania, wiesz?
Jest tak, jakiś, można powiedzieć nawet archaiczny, ale Ja generalnie jak się mnie ludzie pytają, co czytać, to zawsze mówię, czytajcie co, to, co powstało, zanim powstały działy promocji w wydawnictwach.
Tak, tak.
Z całym szacunkiem dla działów promocji, naprawdę.
Kurczę, coś w tym jest. Tak, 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 tak. No dzisiaj bez promocji chyba nie, nie udałoby się yy, nic.
Nic. Następna książka, którą tu masz, Zwierzęcy punkt widzenia.
Yy, tak.
Cóż to? Nie znam.
Yy, jest to książka francuskiego profesora historii Érica Baratay. Proszę mi wybaczyć, jeśli <laughs> źle wymawiam nazwisko.
Nie, no bardzo dobrze moim zdaniem przeczytałaś Barataj.
I szczerze ci powiem, że gdyby taką rzecz napisał polski profesor czy profesorka, chyba nie znalazłby wydawcy w naszym kraju.
O.
Tak mi się wydaje, że to jest...
To znaczy jest to tak y, kontrowersyjne z naszego punktu widzenia?
To, wiesz co, to jest, to tak naprawdę pokazuje los zwierząt, które towarzyszyły nam przez wieki. Psów, koni, krów. Jak je traktowaliśmy, jak je eksploatowaliśmy i y, też jak zmieniały się sposoby do zabijania tych zwierząt, więc to są naprawdę moc, tak, mocne, moc, mocna rzecz bardzo.
No to hardcore.
Y, też pokazuje, że nie zawsze byliśmy dobrzy na przykład dla psów. Dziś, dzisiaj jest troszkę inaczej, że nie ma takiego przyzwolenia, to znaczy nie ma, nie ma, właśnie, natomiast w zasadzie jak pokazują te raporty zrobione przez jedną z najlepszych fundacji Czarnowca, Pana Kota, raporty dotyczące znęcania się nad zwierzętami, no to w zasadzie większość wyroków jest w zawiasach, w zawieszeniu, za, nawet za takie bardzo brutalne, okrutne zabicie psa czy kota.
Jest trochę inaczej już, tak. Zależy gdzie.
Według mnie jest to bardzo porządnie napisana książka, bez takiego rozwadniania czy zmiękczania pe- pe- pewnych fragmentów. I na mnie ogromne wrażenie zrobiło, że profesor, autor tej książki jakby nie, nie próbuje celowo szokować, bo czasami jest tak, że, że ludzie próbują krzyczeć, mówić, patrzcie, jakie to straszne, tak jak na przykład są krzyki tutaj, yy, wspominałam o święcie Julin, czyli to święto yy, zjadania psów, yy, znaczy, znaczy to nie tylko psów, ale święto, podczas którego zjada się psie, psie mięso w chińskim mieście Yulin.
Mhm. Psie mięso.
I, i czasami jest taki bardzo emocjonalny ton, zresztą do którego uważam obrońcy mają prawo, natomiast tutaj są suche fakty. Jest dokładnie opisane jest na przykład y, sposób zabijania krowy w dziewiętnastym wieku, czy, y, czy sposób zabijania psów również także w dwudziestym wieku, bo to dalej trwa.
Tym mocniej. Mhm.
Psów, które przestały się podobać i, i, i stały się bezdomne, czy, czy jak kto woli bezpańskie. I dla mnie to jest taka, taka absolutnie niezbędna rzecz, żeby, żeby przywrócić też tym takim niemym istotom towarzyszącym nam jakąś pamięć, bo się o tym praktycznie nie mówi.
Tak.
Pada też takie, taka, ja to pewnie zmienię tą wypowiedź, że my zaczynamy czuć skruchę i wyrzuty sumienia, jak jakaś, jakiś rodzaj praktyk się już zakończy, trwał dłużej, ale już go nie ma. W związku z tym bardzo na przykład współczujemy koniom w kopalniach, bo już tych koni się tak nie, nie eksploatuje, natomiast nie ma takiego współczucia dla koni, które tak, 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 że to te apele obrońców i osób wrażliwych traktuje się jako takie oszołomstwo.
Mhm, mhm, mhm. Eksploatuje, tak. W Morskim Oku <laughs> na przykład. Mm.
Tak.
Bardzo ciekawe, bardzo...
Mhm.
Trochę się boję tej książki, ale, ale zobaczę.
Jest naprawdę mocna, ale wydaje mi się, że, że warto czasem mieć świadomość, jak to wyglądało i no, wykorzystywaliśmy i ludzi, i inne gatunki.
Prawda. Wiem, że chcesz powiedzieć o jeszcze jednej bardzo ważnej dla ciebie książce. Jaka to jest książka?
Tak, myślę, że to jedna z najważniejszych dla mnie i jako autorki, i jako człowieka książek. Jest to książka reporterska Eda Vulliamy pod tytułem Wojna umarła, niech żyje wojna. O, właściwie nie o samej wojnie, ale o tym, co się dzieje po wojnie z ocalonymi, którzy usiłują odzyskać pamięć o, o ofiarach.
To jest książka o wojnie na Bałkanach.
Mhm. Tak, tak. Uważam, że, że to jest... Ja nie czytałam tak strasznie dużo reportaży, więc nie będę się wypowiadać, że to jest najlepszy reportażysta świata, bo to byłoby strasznie aroganckie. Trzeba byłoby się spytać kogoś, kto tych y, książek reporterskich przeczytał więcej. Natomiast powiem Ci, że w pewnym momencie zaczęło mi przeszkadzać w polskim reportażu, że jest takie swoiste efekciarstwo.
<laughs> To pojawia się ten motyw u ciebie cały czas.
Granie na tak.
Widzę, że ci to rzeczywiście przeszkadza.
Granie, że wiesz co, ja i efekciarstwo mi przeszkadza i swoisty taki, taki, nie wiem, swoisty brak uczciwości chyba.
Mhm.
Natomiast Ed motylek przyleciał.
Motylka mamy?
Niesamowite, tak.
<laughs> Cuda się dzieją w tej księgarni.
Obudził się i tak, tak. Natomiast u Eda Vulliamy nie potrzeba efekciarstwa, bo on mówi o ofiarach wojny na Bałkanach, w, w byłej Jugosławii.
Na Bałkanach, tak.
Akurat temat mnie zainteresował, bo ja staram się co roku jeździć do, do znajomych koło, tak, tak, koło Dubrownika i podpytywałam ich o tę wojnę, bo też przygotowywałam się, nie wiem, czy te reportaże kiedykolwiek powstaną, bo też od pięciu lat cały czas tam jeżdżę i cały czas zbieram materiały i podpytywałam o wspomnienia wojenne i, i, i jak, jak ten Dubrownik wyglądał, jak, ile go zniszczono, jak był ostrzeliwany, jak, jak na przykład dla mnie poruszająca historia Że opo- opowiadali mi znajomi, że, y, że Serbowie, którzy przyszli właściwie zabijać, to wołali do nich po imieniu, na przykład tam powiedzmy Winko, Żelko, wyjdź, tak jakby to krzyczeli sąsiedzi, czyli skądś musieli znać imiona, nazwiska tych ludzi.
W Chorwacji, prawda? Mm.
Jeżeli ktoś wyszedł, to był zabijany przez, to, to nawet nie byli snajperzy, tylko po prostu żołnierze, tak. I powiem Ci, że, że kiedy właściwie o tej książce dowiedziałam się z książki Perspektywa Mrówki, to była taka, taki cykl wywiadów i pomyślałam, że to jest coś dla mnie, że muszę, że muszę tego Eda Vulliamy, mam nadzieję, że dobrze wy, wymawiam nazwisko, bo to jest chyba też fran-, franc-, francusko brzmiące, natomiast mm, autor jest Brytyjczykiem z korzeniami irlandzkimi.
Mhm.
Pomyślałam, że muszę tą książkę kupić. I dla mnie jest to jedna z najlepszych książek reporterskich, jakie, jakie przeczytałam w życiu. Szkoda, że on napisał tylko trzy.
No, jest to bardzo mocna rzecz, rzeczywiście na przykład ten fragment o obozach koncentracyjnych, które naprawdę dwadzieścia lat temu były w Europie.
Tak, tak. Mhm, mhm, mhm. Tak.
I działy się tam rzeczy niewyobrażalne zupełnie.
I to, co mi się, Aniu, jeszcze bardzo podoba, że bardzo często jest tak, że ci ludzie, którzy piszą dużo reportaży, mm, tak łatwo przeskakują z tematu na temat. Yy, I jadą najpierw, nie, be, bez podawania nazwisk, bo i naprawdę niech nikt się nie czuje, że to mówię o konkretnym nazwisku, ale tak, takie na przykład jadę do Afryki, bo jest jakiś tam temat, a potem jadę do Azji i tak się szybko wytrzepują z tych strasznych historii, nie, nie wiem jak to robią, w, w jaki magiczny sposób, a bardzo mi się spodobało, że ten Ed Vulliamy zaprzyjaźnił się z tymi ocalonymi, że utrzymuje z nimi kontakt i że być może dlatego nie pisze więcej książek, że on się w to naprawdę bardzo mocno angażuje.
Mhm. Jasne. No, tak, tak. Chciałam.
I to dla mnie jest też bardzo motywujące, dla, że ja sobie pomyślałam, matko, jak ja napiszę te reportaże, ale co, zostawię bohaterów i bohaterki moich książek i co, przeskoczę do następnego, więc nie trzeba chyba wyskakiwać i odskakiwać, tylko można być wiernym, no i na razie jeszcze co roku, a książki nie ma. Też bardzo mi się podoba i te, tego ja do końca nie wiedziałam, bo nam trochę mydlono oczy, jak z tą wojną jest, że pokazywano y, uczestników wojny w Jugosławii jako równych sobie. Czyli nie, że Serbowie mają większość broni i są tymi atakującymi i tymi mordującymi, tylko pokazywano, a tam się tłuką, bo to jest taki bałkański kociołek, czyli jest i Serbia, i Słowenia, i Chorwacja, a poza tym Chorwaci to sobie nagrabili w czasie drugiej wojny światowej. Owszem, owszem, byli bardzo okrutni, także, że nawet zadziwiali swoim okrucieństwem Niemców.
Owszem, tak.
Na, natomiast wreszcie się dowiedziałam, że to jest często tak, że mediom czy rządzącym zależy, żeby pokazać, że obie strony są równe, żeby nie pomagać i nie interweniować. I dzisiaj toczą się takie wojny i też bardzo wygodnym wyjaśnieniem jest, a bo oni się tłuką tam na południu, na wschodzie, bądźmy od tego z daleka. Ja nie mówię, to, to od razu to nie jest moje przesłanie, że idźmy z bronią i pomagajmy, tylko czujemy się jakoś usprawiedliwieni, że nic nie robimy, nie?
To prawda. To prawda, bo to jest... Jakoś sobie tam pora- obie strony sobie poradzą.
Że niech oni sobie poradzą, bo są równe.
Tak. No tak nie jest.
Tymczasem dochodzi do ludobójstw. Tylko że to dopiero kiedy odkrywa się masowe groby, no to wtedy jest nam głupio. Albo i nie.
Koniecznie czytajcie Państwo tę książkę, bo rzeczywiście ona robi ogromne wrażenie i, i jest aktualna, jest aktualna cały czas.
Tak. Niestety tak.